Pogoda taka, jaką sobie zamówiliśmy, to znaczy jest słonecznie, nie za gorąco, chociaż pewnie w ciągu dnia temperatura nieco się podniesie. Nie będzie strasznie trudno, nie będzie strasznie długo, natomiast będzie na tyle to wymagający start, że ludzie to pewnie zapamiętają i mamy nadzieję, że ponownie za rok będą chcieli wystartować w podobnej imprezie.
cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Dobry pomysł. To jest połączenie poznawania miasta ze sportem, z promocją miasta i myślę, że jest to impreza atrakcyjna zarówno dla uczestników, jak i dla tych, którzy ją obserwują. Jak sprawdziła się rok temu, to warto powtarzać.
No na razie ciężko o komentarz, że dopiero się zaczęło. Drugi punkt kontrolny.
Biorę rower, rower jest
Dwie minuty.
No to lecimy.
Ach, dalej na Nowe Gliwice. Gdzie mogę iść?
Tam siedzi Napoleon.
Na
Tak.
Bo tutaj organizatorzy po prostu się spóźnili, jesteśmy tacy szybcy.
Zawodnicy, którzy dobiegną do naszego stanowiska, muszą przejechać cały odcinek bez dotknięcia ziemi na trajku. Odepchnąć się tylko i wyłącznie mogą na linii startu.
I chodzą tutaj sobie. Tak to nigdy nie przejdą.
Grazie, tak? Zaliczone. Dzięki.
No, postaramy się, jak najszybciej.
Ale jazda, dajcie spokój. Różowe galoty. Nie ma tego puzla. Musi. Tu jest
Jak ty straciłeś wzrok, to co ja mam powiedzieć?
Czekaj, to przymierz. Macie jakieś mazaki?
To no.
Ja, ja bym to zaliczył już.
O, jest, powoli, Powoli, czekaj, czekaj, nie nerwowo.
jest, jest, jest.
Słuchajcie, chłopak, jesteście nagrywani, więc nie ma opcji, żebym...
Właśnie.
Jeszcze kamera, piękna sprawa. No i wszystko!
No, dobra.
Pięknie, bardzo dziękujemy.
Dobra, dobra, teraz...
Zaliczone mamy?
Tak, zaliczone.
Dobra, pakujemy.
Albo żartowałem.
Tej pod... <laughs> Obiad by się tu przydał do tego. Podbiłeś, tak?
Wszystko my powiemy, czy jest dobrze.
Pięć styli.
Naprawdę bardzo dobrze sobie radzili. Oni wyjątkowo, mimo że są tacy młodzi.
Gdzie możemy to podbić tutaj, na tym punkcie?
Ten punkt był otwarty po godzinie od startu, więc siłą rzeczy wymuszał on od zawodników, żeby wcześniej gdzieś indziej się pojawić.
Jak on już przejdzie, to mogę...
Większość sprawiała wrażenie zadowolonych. Na razie szczęśliwie nikt sobie krzywdy na tym zadaniu nie zrobił, więc liczymy na to, że tak będzie do końca.
A ty zaliczyłeś wszystkie punkty?
Oczywiście, budując trasę i rozstawiając.
Do końca wypinasz się i wracasz tutaj z uprzężą, dobra?
Fantastycznie, już jesteśmy na drugim brzegu, tniemy dalej.
Teraz będzie najciekawsze, będą przychodzić ci, którzy walczą o to, żeby się zmieścić w limicie w ogóle, w limicie w ogóle, w limicie w ogóle, w limicie w ogóle.
Jak widać, mój kolega umiera.
Jest dobrze.
Ledwo. Ale było dobrze.
No, ciężko.
Gdzie no i długo żeśmy czekali w kolejce, żeby, żeby dostać się do tych puzli, a później z dwadzieścia minut żeśmy składali.
Jest! Nie, jeszcze był zapaścił.
Jutro będziemy w pierwszej dziesiątce.
Mam autografy!
Żeby nie ścięgna Achillesa, to by było lepiej. Na, na jednej nodze człowiek przebiegł.
Dwa stare dziady, nie? My mamy sto piętnaście lat razem.
Susie, teraz ja.
Czekam na jutro.
My jutro, my jutro, my jesteśmy kolarze.